Gwisia, vektor 10, a co?
Jak zwykle. Zawsze robisz tak rękę. Ja ci chciałam przybić piątkę, a ty ją zabrałeś.
Ale tego nawet nie widać. Siemano, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek, a ze mną oczywiście moja ekipa, czyli Gwisia, vektor 10, a dzisiaj mikołajkowy challenge. Kilka konkurencji i osoba, która wygra daną konkurencję, wygrywa prezent.
Ma jakiś fajny super prezent. Wiemy jaki, nie?
Oni nie wiedzą jakie, ja
On wie.
Ale my ci wybieramy.
niestety wiem, ale to jak ja wygram, to oni mi będą wybierać. Są do wygrania bardzo wartościowe rzeczy
I mniej wartościowe rzeczy.
i niewartościowe rzeczy.
3000 łapek i nagrywamy kolejny świąteczny odcinek.
Dlatego klikajcie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapiać challenge'y, filmików, meczy, wszystkiego.
Koniecznie z dzwoneczkiem.
A my wam, o, jeszcze wam pokażemy, jakie prezenty mają. Do wyboru, jak widzicie, 5 prezentów. Wika, ty jak wygrasz, to który weźmiesz, bo widzę, że już patrzysz na jakiś.
Ja chyba wezmę wszystkie.
Wszyscy, tak, ty byś musiała wygrać 5 konkurencji.
Wszystkie. Ja wygram wszystkie.
Przejdźmy do pierwszej konkurencji. Pora zgarnąć jakiś prezent. A, i napiszcie w komentarzach, co wy dostaliście na Mikołajki, nie? Chyba wszystkich prezentów nie wygramy, to jeden trafi do was w takim razie. Pierwsza konkurencja, poprzeczki. Powiedzcie jakąś liczbę od 1 do 11.
9.
11.
3. Dobra, słuchajcie, ja mam montę. Wika ma gumową. Da się podnieść czy nie?
Da się.
Wiktor, co masz za piłę?
Nie wiem, ale jakaś taka śmieszna gumowa super.
I robimy tak, że to pierwsze dwie poprzeczki ten wygrywa, tą konkurencję.
Trzeba farta i zawsze pierwszą poprzeczkę trafić.
Nie jest
Pierwsza poprzeczka z rabony siadła. Czy ty mnie zaraz dogoniłeś?
Mi ta piłka zamiast tu odbijać, to tu się odbijało tu.
Wika, bo ty masz za buty. Nie takie buty brałaś.
Dobre buty mam.
Czyli co, ja wygrałem, ja wybieram, wy mi wybieracie prezent.
Tak. Ja wybieram. Nie, nie mogę inne.
<laughs> Nie, nie możesz, już wziąłeś to już.
Dobra, odpakowujemy ci.
Nie, no na koniec.
Na koniec?
Tak. Możemy już? Kolejna konkurencja. Coś, czego jeszcze nie było.
Nigdy.
Jak widzicie, nigdy. Wika tutaj ma opaski na oczy. To będzie ślepe sam na sam. Z dwoma obrońcami. Tak, wszyscy są ślepi. Wszyscy są ślepi.
Oh my god.
Osoba, która będzie chciała zdobyć punkt, zaczyna, Wika, zobacz tutaj, z środka zaczyna i atakuje na tą bramkę, a obrońcy nie mogą być w czerwonym polu przed bramką, nie?
Ale wszyscy ślepi są, czy jak?
No wszyscy, wszyscy.
A ty... Ja się bałam, że Wiktor we mnie kopnie i się odsuwałam.
Ja też się bałem. Tutaj! Nie, znikła. Wika znikła, stary, on Gdzieś tu jest, stary.
Nie słyszę. Oszust vektor wygrał.
Wika miała fajne taktyki.
Ale przegrałam.
Ja w ogóle nie miałem taktyki żadnych. Pora wybrać swój prezent. Wyliczanka jakaś mistrzowska. Też byś chciała, Wika, jakieś wyliczać, nie? No nie, spokojnie, mi jakiś prezent będziesz wyliczała. Odłóż sobie go. Dobra, kolejna konkurencja, trzeba wybrać piłki. Wika, ty jesteś dobra w wybieraniu piłek.
Dobra, ja wybieram. Tak, dlatego powiedz, od której piłki zacząć.
Od tej małej do kosza.
I, U, S, T, E, K, E. Masz to.
Ekstra.
W, E, K, T, O. Której?
Ty Gwisia od pierwszej.
A. Ta.
Kolejna nasza konkurencja to tor przeszkód, który wygląda tak. Wiktor, pokaż, co trzeba robić może.
Puszczamy piłkę pod spodem.
Przeskakujemy.
Ósemek.
Ale on to robi. Ale on to sprawnie robi. Żeby móc przekroczyć tą linię i podejść do bramki na blisko, to trzeba zrobić dwie ósemki. Jak Wika ma taką ciężką piłkę, to ona nie musi dwóch ósemek. Ten tor dla niej będzie z tą piłką będzie najtrudniejszy.
Ej, ale ja mam serio ciężką piłkę bardzo.
No Wika, ty tego nie przejdziesz.
Przejdę.
Czyli robimy tak, że jak ktoś nie trafi do bramki, to po prostu przeskakuje pierwszą przeszkodę i potem już tylko robi slalom, już bez tych ósemek, żeby nam się głowie nie kręciło. Okej. Kto pierwszy trafi bramkę, wygrywa.
Tak.
Takie konkurencje to ja lubię, ty.
Zaryzykowałem, by nie trafić, to zrobić dwie ósemki, ale nie, jednak był zły pomysł, bo za długo to trwało, wiesz?
Tak? Ja od razu poszedłem na raz. No tak, ale przecież jakie mieliśmy piłki, ty miałeś od kosza, ja miałem normalną, to wiesz, ja mówię essa.
Jakbym miała taką piłkę jak wy, to bym wygrała.
No.
Ciężko strasznie, nawet ósemkę się z nią robiło.
Kolejny prezent dla mnie, ale fajnie. Wika jest dzisiaj naszą taką wybieraczką.
Bo nic nie wygrywa. Wpadła bomba do piwnicy na... Ale lekkie.
Lekki?
Tu hajs będzie pewnie.
Lekki to dobry znak. To są moje prezenty. Tamten jest Wiktora, a te jeszcze po prostu ktoś wygra, nie?
Dla mnie za zaangażowanie?
Czy jeszcze jeden, tak? Bo drugi...
Kolejną konkurencją będzie...
1 na 1.
Do ilu bramek gramy?
No do 3.
Do ilu siat?
Jednej.
Każdy z każdym?
Tak jest.
Kto będzie miał najwięcej punktów, ten zgarnia kolejny punkt, kolejny prezent. Wika, możesz wybrać piłkę.
Wybrałam piłki.
Piłki wybrane. 4. Czyli to odpalasz. My gramy z Wiką pierwszy mecz, słuchajcie.
Dawaj, Wisia.
Czuję porobiła, nie.
Aj. 1-1.
Dobrze, że do trzech gramy.
Nie, jak to wyszło? Te bramki są za szerokie.
Brawo. Wika, odbierasz piłkę i wiesz co jest? Nie, Wika, nie podchodź. Dawaj, Wika, masz piłkę, masz piłkę. Tylko bramkę napraw. Tam się wyłączył. Tak jest! Brawo, Żółwiczek, coś tam. Wielki top 3 w Polsce pokonany.
To by nic nie dało i tak.
Ale ile karnych?
To i tak by nic nie dało. <laughs> Nie. 4 start. Kurde, 1-0. Samobój. Ajajaj. Wika atakuj, on nie umie siat zakładać. 2-1, jest odpowiedź. Ekstra Wika obrona, tak jest. Tak jest, 2-2 Wika. Ej, dawaj Wika, teraz zakończ tym movesem. Wika, bo on świruje, dawaj, musisz go... A, już tutaj. Czyli vektor, 2 punkty. Wika, 2 punkty.
Dwa punkty. Start! Jest. 1-0. 2-0.
Jaki oszust. Ale ham, nie? On najprostszym w ogóle sposobem.
Remis!
Nie! Trzeci słupek! Trzeci słupek.
Jest! Wiesz, czemu się cieszę?
O?
Bo to oznacza, że ja wygrałam.
Czemu?
Czemu?
Bo zliczamy bramki.
Ile jest bramek?
No ja strzeliłam 5. Ty strzeliłeś 5, to mamy remis, a Wiktor strzelił...
Ja też. Też 5.
Tobie no.
<laughs> Jak też 5?
No to jemu dwie i tobie trzy.
A no tak, z tobą też dwie strzelił. Ja myślałam, że jedną. Dobra, nieważne.
W tej konkurencji wszyscy mieli po 5 bramek i po jednej wygranej. Stwierdziliśmy z Wektorem, że ten prezent, który teraz powinna wygrać ta osoba, weźmiemy we dwóch i się podzielimy na pół.
Ej!
Nie, żartuję, Wika, dla ciebie, bo ty nie masz żadnego prezentu. W końcu możesz wybrać sobie prezent sama, dla siebie. Pewnie, pewnie, pewnie ten.
Ostatnia konkurencja, rzuty karne. Każdy ma po dwa strzały. Ja wybieram piłki.
No.
Znowu? Znowu ona? Ona jest taką wybieraczką piłek, ty.
Tak.
Czyli tak, Wika, ty masz dwa strzały tymi piłkoma.
Ale ta pamiętasz jak ta latała na tym? Na...
No, dobrze latała. To jest najlepsza piła do strzelania karnych.
Nie.
No jak to nie?
Naprawdę, naprawdę.
Na zmianie Instagrama, nie była?
No, Wiktor ma takie, a ja mam takie.
Muszę to wygrać, słuchajcie, muszę to wygrać.
Masz najłatwiejsze chyba.
No.
Chociaż on też ma proste.
Nie, ale mają flagi.
Dobra, lecimy, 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 nie śpimy.
Na linię bramkową.
Ej, nie oszukuj, oszuście.
To lekka jest ta piłka.
Ja. Zero wiatru.
Nie było.
Lecimy po bramkę.
Jakie emocje. A tą piłką to wiesz, że cię zabiję.
Brawo, Wika!
I chciałem kopnąć lekko, bo nie chciałem jej zabić.
Dobra, nie, tak się gram w football.
Ale to jest piłka nożna.
Ale ja grałam w rugby.
Jak on się nie umie bawić na hali z metra z...
Dobra, prezent dla mnie ostatni, au.
Au. Dobra, no to co, Wiktor?
Jego jest najcięższy.
Meczóweczka akurat się przyda, no.
Widziałeś taką w ogóle kiedyś?
No nie, to jest najnowsza na Mistrzostwa Świata chyba, co?
Najnowszą? No, cieszysz się?
Postoi najpierw na półeczce, a potem będzie katowana.
AliExpress.
Ha! Piłka Suprema, no to...
No ja wiem, co to za prezent.
Fajny?
To jest najlepszy prezent. Nawet nie dobrze nie włożyło się do środka.
Co?
Wracają do mnie moje pieniądze, no to wiecie.
Szokobonsy! Ja chciałam szokobonsy.
Albo ten prezent na pół, dobra?
Uuu.
Co to?
Jakieś coś.
Ale to jest dobra.
<laughs>
<laughs>
Ej, to ja wezmę kasę, a ty...
Nie, to ty weźmiesz to.
Nie, nie chcę tego.
Piernik, pernik.
Tak w ogóle, to mój prezent cały, <laughs> dawaj to. Oddawaj ten prezent! Oddawaj ten prezent! Oddawaj ten prezent! Jesteś mądra czy jaka?
Ty się tu nie zmieści.
Dobra. Na pół, na pół. Napiszcie w komentarzach, co wy dostaliście na Mikołajki. Zostawiajcie łapki w górę. No i jeśli chcecie dostać od nas taki jeden prezent ze słodyczami albo z czymś, jeden mystery box od nas.
No to będzie konkurs na Instagramie, tak?
Dowiecie się, co trzeba zrobić z naszych Instagramów.
Trzymajcie się, maseczka!
Maska!
Maska.